Cześć, witam Cię z tej strony Paweł. Dzisiaj pokażę Ci partię Kasparow-Karpov z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku z Sewilli. Partia dość ciekawa, ponieważ prezentuje ciekawą ideę poświęcenia pionków, na co Kasparow nie był przygotowany. Więc przejdźmy może do prezentacji. Grano partię angielską, wariant czterech skoczków, czyli C cztery, E pięć, skoczek F sześć, skoczek C trzy, skoczek F sześć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, G trzy. Białymi grał Kasparow, czarnymi Karpov. Goniec B cztery, goniec G dwa, roszada, roszada i teraz E cztery. Skoczek. Wydaje się, że w tej pozycji lepsze byłoby D trzy, natomiast została zagrana roszada i tutaj Karpov wykorzystał to grając E cztery, skoczek D pięć i teraz jak widzisz raz, dwa, trzy figury atakują tutaj białe, czarnego pionka, więc Kasparow wziął, B bije C i wieża A osiem broniąca pionka. F trzy, na co Karpov odpowiedział E trzy. I w tym momencie, według zapisków tutaj, Kasparow zamyślił się na trzydzieści osiem minut. Hmm. Dosyć długo jak na mecz o Mistrzostwo Świata. I zdecydował się zagrać D trzy. No, można było zagrać D B E, ale prawdopodobnie te pionki są bardzo słabe i te pionki są też y, bardzo słabe, dlatego no, przewaga pozycyjna byłaby po stronie czarnych, mimo że mają one w tym momencie pionka mniej. Teraz po D trzy ta pozycja też nie wyglądała być może aż tak fantastycznie, bo ten pionek na E trzy ogranicza tego gońca, jak widzisz, i on jest tak jakby poza grą. Więc e, czarne, chcąc otworzyć grę, zagrały D pięć, hetman B trzy, skoczek A pięć, hetman A trzy atakujący skoczka, C sześć, bronimy skoczka, C bije D, C bije D, F cztery, No, może z celem tutaj przemanewrowania skoczka na E pięć przez F trzy. Skoczek wrócił na C sześć, wieża B jeden, no zawsze z jakimiś możliwościami skorzystania z tej otwartej linii B i nacisku na punkt B siedem. Hetman C siedem broniący tego punktu, goniec B osiem, starając się tutaj no pewnie w przyszłości zagrać Kasparow C cztery, żeby otworzyć tego gońca i stworzyć jakieś zagrożenia. Goniec G cztery, atakujący słaby punkt tutaj E dwa. No i co teraz mają zrobić białe? Białe stwierdzi, ok, no to może C cztery. Gdyby naszło bicie, to wieża E jeden, goniec G cztery na przykład, no goniec musi odejść i zdobywamy pionka i pozycja białych jest jak najbardziej ok, bo ten goniec bardzo aktywny. Tam tu jeszcze atakujemy skoczka za chwilę. Będziemy mogli tutaj wprowadzić inne figury do gry, więc byłoby fajnie. Natomiast tu czarne odpowiedziały D bije C cztery, na co Kasparow odpowiedział goniec bije F sześć, G bije F i skoczek E cztery. Grożą, groży pobicie na F sześć i widełki na króla i wieżę, albo zdobycie gońca, już jak to woli, dlatego król G siedem broni pionka. Teraz e, Spassky rekomendował e, hetman C trzy. Mogłem potem nastąpić hetman D osiem broniący pionka, wieża bije B siedem, skoczek D cztery, hetman C cztery, skoczek E dwa, hetman H jeden, goniec sześć, hetman C siedem i według Fritza no, pozycja jest mniej więcej równa. Natomiast w tej, o, tak, w tej pozycji, pozycji zamiast hetman C trzy nastąpiło D bije C cztery, co no oczywiście z czego skorzystał tutaj Karpov, grając wieża D osiem, już otwiera linię dla wieży. Wieża B trzy z próbą ataku pionka na E trzy, natomiast skoczek D cztery, atakujący na wieżę i na pionka E dwa. Bardzo dobre posunięcie. Wieża zbiła.
Hetman zbił jeszcze na C cztery, król H jeden tutaj, żeby jak już zbijemy, no to mieć nadal ten ruch. Skoczek F pięć, atakujący wieżę. No i teraz pozycja um, tutaj białych robi się nieciekawa. Skoczek, e, znaczy wieża D trzy, po czym gdy nastąpiło wieża bije D trzy, bije D trzy, to nie ma problemu, bo zaatakowany hetman, nie można powiedzieć na E cztery. Natomiast no, zbić na E cztery też nie można, bo białe nie odbiją, tylko zbiją tutaj, będzie problem. Tego um, po wieża D trzy, no <clears throat> to był trochę <clears throat> problematyczny ruch, bo Kasparow miał już bardzo mało czasu na zegarze i musiał decydować się bardzo szybko, a mieliśmy dwudzieste czwarte posunięcie. To Karpov dobrze policzył wariant i zbił na E dwa. Nastąpiła wymiana wież. Wieża E jeden, wieża E osiem, tu z naciskiem na skoczka. No teraz tutaj Kasparow musiał się bronić, że w przypadku zbicia na E cztery on odbije i wyrówna. Natomiast Karpov znalazł B pięć i w tym momencie musiał już odejść skoczkiem. Teraz no, hetman D trzy i dalej skoczek B trzy, goniec F trzy i pozycja białych jest niestety już przegrana, no bo po zbiciu oczywiście tu nastąpiło, o, może inaczej, o, po zbiciu, no, byśmy zbili o tak, to następuje mat, a w partii nastąpiło właśnie goniec bije F trzy, hetman bije F trzy, król G jeden, wieża bije, hetman odbija, skoczek E siedem i białe poddały się, no bo po król F dwa, hetman D jeden i Dostają białe mata. Więc no, jak widzisz tutaj przygotowanie Karpowa i fantastyczny ruch E trzy, który sprawił, że Kasparow wpadł w niedroczas, pozwolił mu wygrać tą wspaniałą partię. Myślę, że była ona godna uwagi, także dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo i zapraszam do komentowania. Dzięki, cześć.